Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony SinPLe z kanału TreecrowTV, a przed nami kolejny odcinek serii Alan Wake. Ogólnie pytaliście, jak tam minął mi Sylwester. No to spieszę z nowinami, że <laughs> w przeddzień imprezy miałem 40 stopni gorączki, podobnie dnia kolejnego.
It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark.
Z tego względu też nie pojawiło się na kanale nic nowego.
And I got the flashlight.
I know. I'm okay.
Alice had a phobia, the fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset.
I w tym właśnie miejscu skończyliśmy. Wchodzimy do budynku. Do pięknego domku nad jeziorem, do którego klucze dostaliśmy od jakiejś nieznajomej pani. Zupełnie nie od tego faceta, od którego mieliśmy. To daje nam do myślenia, czy aby na pewno jesteśmy w dobrym miejscu. Ten, idź, idź Alice, tak, może ci tam pomogę trochę? Nie? Nie działa to tak? Okej. Zwróćcie uwagę na muzykę, jaka przygrywa w tle, jest po prostu świetna. Dobry chill song. Dobra, no to wchodzimy.
Here we go. Let's take a look inside. On.
Mały quick time event. No i jesteśmy w środku.
It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey?
Oczywiście, że dam skarbie włączyć zasilanie. Już lecimy. W tej szopie jest ukryty generator prądu, można tak to nazwać.
An old generator had been connected to the power cable.
Tak jest, spróbujmy go uruchomić. Ta minigierka polega na klikaniu lewego przycisku, kiedy strzałka jawi się na zielonym pasku. Mission accomplished, wracamy do naszej małżonki.
The lights are on! Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in.
Może
Okay, I'll look around a bit.
Sure thing. Have fun.
teraz będzie krótka cutscenka, a następnie zbadamy ten pień, koło którego stoję.
It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here.
Okej, gdzie jest ten pień? Stałem koło pnia, zniknął. Aha, wywaliło mnie po drugiej stronie domku, w porządku. A nie, jestem tu, jest pień. Nie, to był kamień. No chciałem wam pokazać coś fajnego. O, jest.
The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again.
Wyspa była <laughs> miejscem burzliwego romansu. Ciekawe, że to ma jakieś potem rozwinięcie w fabule. Do tego jeszcze nie dotarłem. Dobrze, więc lecimy do naszej małżonki. Ona czeka na nas na górze.
Alice?
Ma dla nas prezent.
Honey?
Alan, I'm upstairs. I have a surprise For you.
Nie, nie, to nie to, co myślicie. Znaczy, sam tak myślałem, nieważne.
Well, hello there.
I'm not the surprise. It's in the study.
<laughs>
Go take a look.
Okay.
No i musimy zasuwać w drugą stronę. Mi już by wystarczyła wizyta w tym pokoju, okej. Mamy.
Surprise!
Alice? What is this?
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past.
Damn it, Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe you...
So now you want to get me committed?
No, it's not like that. That's not... Alan? Alan?
All right, don't, just don't! I don't want to hear it. God damn it, Alice! God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark.
Ona chciała tylko pomóc.
I needed some time alone to think things through. Damn it. Alice? Alice? Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out.
Biegniemy do Alice, zobaczymy, co tam się dzieje.
Alice, I'm coming! It's all right!
Ptaki!
What the hell?
Już, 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 biegnę, biegnę, biegnę.
Alice? Alice? Oh, no!
I z niewiadomych przyczyn w naszym pokoju została wyrwana dziura w ścianie.
Keep going. Wake up.
Te wstawki są przerażające.
Alice? Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot.
I teraz nie do końca wiadomo, czy to jest moment zaraz po uderzeniu autostopowicza, czy też jakiś inny, kolejny sen Alana. Tego spróbujemy się dowiedzieć. Tymczasem zbadajmy ślady.
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
<laughs> Dobrze, to chyba by było na tyle. Czas przejść dalej. Nie chciałem zeskoczyć. Chciałem się ładnie zatrzymać na krawędzi. No trudno. Mały fail. No i biegnij, Alan. W razie nie mamy przy sobie ani latarki, ani rewolweru.
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
Czeka nas długi spacer przez las.
Damn.
Przy okazji będę się trochę rozglądał za notatkami. Bardzo mi się spodobał jeden z komentarzy mówiący, że rób jak chcesz z tymi notatkami, albo przeczytaj nam. No to dobra, to będę je czytał, ponieważ no, jak dla mnie one tutaj budują głównie klimat w tej grze. Zwłaszcza, że opisują to, co za chwilę się stanie. <laughs> To jest świetny motyw, ale zobaczycie, o co mi chodzi, kiedy znajdę pierwszą.
Hello? Is someone there? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
Robi się ciekawie, nieprawdaż? Znaleziono stronę maszynopisu, wciśnij F5. Wciskam F5. No jak widzicie, trochę już ich zebrałem wcześniej, a one wszystkie są w naszym ekwipunku przez cały czas. Mam nadzieję tylko, że dalej będą leżeć na ziemi.
Departure by Alan Wake.
Tak, to jest strona tytułowa, którą właśnie znaleźliśmy. Departure. Napisana przez Alana Wake'a.
Anybody there? Please, I've been in an accident!
O, tam już jest, wygląda na to, nasz pierwszy przeciwnik.
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
No, mam nadzieję, że uda się tam bez walki dojść. To są tylko nadzieje. Ciekawe, czy tam nic nie kryje się pod spodem. Nie, wygląda na to, że nie.
Dobrze, tutaj nic nie ma, więc wskoczmy na ten pień i przedostajemy się na drugą stronę. Hop. To jest dosyć skomplikowane. Wygląda tylko łatwo.
Hey! Hey, you!
Jest człowiek.
Fail
There's been an accident. I need help. Listen, I need to...
deposit. Premium cabins for rent in
Oh, hell.
Carl Stuckey. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square.
No i mamy pierwszego psychopatę na swojej drodze. Ho, ho. No tam lepiej w takie zakamarki nie wchodzić teraz, ponieważ on cały czas będzie się na nas czaił. I mamy kolejną notatkę, którą przeczytam.
The man turned to face me.
Cień atakuje Wake'a.
His face was covered in shadows.
Muszę sobie wyciszyć, <laughs> bo nie będę przekrzykiwał lektora.
It was hard to make him out in the darkness that enfolded us that surrounded us.
Mężczyzna obrócił się w moją stronę.
The axe he lifted was plain to see.
Jego twarz skrywały cienie, sprawiając, że była prawie niewidoczna w otaczającym nas mroku.
It glistened with the blood on his handle. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features.
Natomiast uniesiona wysoko siekiera odcinała się od ściany lasu wyraźnie, pobłyskując czerwienią krwi poprzedniej ofiary.
It was a scene from a nightmare. But I was awake.
Jego usta wykrzywił uśmiech szaleńca. Cała scena wyglądała jak z sennego koszmaru, tyle że wcale nie spałem. Tak to się zaczyna. Dźwięku wracaj, okej. <laughs> I lecimy dalej. Carl Stuckey to jest nasz pierwszy przeciwnik.
You lose? Shit. It's the latest thing!
Boję się go, <laughs> żeby mi nie przyłożył, bo to może się skończyć niechybnie śmiercią. I spójrzcie teraz na tą scenę. Coś wam to przypomina?
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stuckey would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
<laughs> Szczęśliwie znaleźliśmy latarkę Energizera i rewolwer. No, czuję się odrobinę bezpieczniej, ale tylko odrobinę. Zabierzmy baterię. Lokowanie produktów w tej grze jest jak najbardziej widoczne.
I wasn't about to open the door, as long as I was liable to catch an axe with my forehead.
During your trying, it's the latest thing.
Zobaczcie, co teraz się stanie. O, jeszcze mamy amunicję, fajnie.
Proven health benefits let you kill one stone. You can see the sights and keep those cholesterol levels Down!
Nie wyjdę, prawda? Na razie nie.
Same time.
No, nasz psychol powinien odpalić ten pług. Raczej tą maszynę. Nie wiem, nie wiem. Coś... Aha, zadzwonić mogę.
Yes.
Bright Falls Sheriff's Station. How may I?
Hello?
No, już telefon nie działa.
This is bad.
I patrzcie na to. <laughs> Cyk. Wszystko lata. Dobra, to się powinno zaraz złamać i powinienem móc spokojnie wyjść. Kurczę, zginąłem. <clears throat> Jeszcze raz.
I wasn't about to open the door as long as I was liable to catch an axe with my forehead.
Trying.
Yes.
It's the latest.
Bright Falls Sheriff's Station. How may I?
Can
Hello? Hello?
Nie zabrałem rzeczy.
proven help let you
I wracamy na tamtą stronę. Szybko, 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 szybko.
This is bad.
Musimy się trzymać jak najbardziej tej ściany. <laughs> O tym zapomniałem. O, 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 i wyskoczyć. Tak jest. Rozglądnijmy się. O, mały włos tam nie... Spadliśmy tam w sumie poprzednio. Dobrze. Cały czas tak patrzę na boki, czy nie ma tutaj żadnych kartek.
The bulldozer had gone over the cliff with the office. I hoped Stucky had suffered the same fate, but I wasn't planning on staying to find out.
Tak jest. Musimy przejść naprzód. Bramka sama się otworzyła. To nie najlepszy znak, sami przyznajcie.
There were more of them.
Zabierzmy amunicję i włączmy przycisk. Łop! Ale oberwałem. Tak jest, ta lampka może nam znakomicie pomóc.
My head pounded with a concussion.
Dobra, ten już też nie ma osłony z ciemności.
I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Włączmy ten generatorek. W sumie raczej go zepsułem niż włączyłem, no ale cóż.
I szukamy dalej. Mogę nucić coś pod nosem, to mnie uspokaja, bo jest już znowu noc. A ja gram w Alana Wake'a.
Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it.
Tak jest. Ktoś poukrywał skrzynię z przydatnymi zapasami i oznaczone to jest najczęściej tymi strzałkami żółtymi. Mamy rakietnicę. Bardzo przydatna broń przeciwko większej grupie. Spróbujmy jeszcze obiec ciężarówkę z drugiej strony i później biegniemy do celu. A, nic tu nie ma, w porządku. Czy po kliknięciu teraz znowu zaświeci się? Zaświeci. Czy tamto miejsce jest ewidentnie do zepsucia
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station.
naszego światła. Dobrze, jesteśmy w następnej części lasku. Mamy kolejnego przeciwnika. Na razie tylko jeden, więc spokojnie można go osłabić, nie używając prawego przycisku. Niech się latareczka podładuje. My weźmiemy zapasy. Zrobię małe kółko. O, coś tu jest, coś tu się świeci. Kolejna notka z maszyny do pisania. Wake walczy z opętanym za pomocą światła.
The Taken stood before me. It was impossible to hesitate, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease.
Przede mną stał opętany. Nie mogłem skupić wzroku na jego sylwetce, zupełnie jakbym znalazł się w martwym punkcie pola widzenia.
It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite.
Z jego ran wylewał <laughs> się cień, przywodząc na myśl rozlewający się pod wodą atrament, czy obłok krwi unoszący się w toni po ugryzieniu rekina.
I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter.
Byłem przerażony. Ścisnąłem latarkę w dłoni tak mocno, jakby od tego zależało moje życie. Modliłem się, by stwór nie podszedł bliżej i stało się. Nagle latarka zaświeciła mocniej. Takie wprowadzenie. Biegnijmy dalej. Wydaje mi się, że to jest... Nie, to nie jest dobra droga. W tą stronę. Mamy jakąś zdezelowaną maszynę. I osiągnąłem punkt zapisu. O, jak dobrze. To znaczy, że będzie się działo. Ła, <laughs> aż śmieciarki przeszły. Ta baba jest przerażająca.
What the hell was that?
Dokładnie, co to było?
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
To właśnie ta wstawka, że on nawet nie chciał patrzeć na wodę, działa zupełnie w drugą stronę. <laughs> Okej. Biegnijmy. Tutaj był dzban z kawą na końcu tej ścieżki, ale my natomiast idziemy dalej. Już jest zebrany. Tam coś się świeci w oddali. No nie wiem, którą stronę wybrać. A, przejdźmy tędy. A, i dobra droga. Kolejna notatka. F5. No niestety już jednej nam brakuje.
I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me.
Ptaki atakują Alana. Usłyszałem je, zanim pojawiły się w zasięgu wzroku.
For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness.
Pikowały, wydając przy tym skrzykliwe dźwięki. Obróciłem się błyskawicznie, gdy ich chmura znalazła się nade mną.
I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks.
Przez sekundę spoglądałem w setkę martwych oczu, które lśniły w ciemności niczym czarne perły.
Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs.
Skierowałem na nie światło latarki i chmara eksplodowała, niczym fajerwerki. Płonące pióra zmieniły się w proch. Mój krzyk nie przedarł się przez ich wrzaski. Tak, to jest taka mała notka odnośnie walki z ptakami, do których doświadczymy później. I to w dużej, naprawdę w ogromnej ilości. Op, dobra, udało się, nie spadłem. O. Mamy kolejnego przeciwnika, tylko obawiam się, że on zaraz za moimi plecami gdzieś się pojawi.
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Carl Stucky. Zgarniamy amunicję. Zobaczmy, co z tej strony na nas czeka. A, nic ciekawego. Przejdźmy więc w drugą stronę. Wow, szczęśliwie się odbiło to od czegoś. A, oberwałem. Aha. Dobra, ogłuszyłem go. To solidnie goś oberwał. Fuck. Podobnie jak i ja. Przeładuj szybciej, Alan.
Wow, w dobrej chwili przyspieszyłem. Dobra, mamy przeciwnika skasowanego. Stan mojego zdrowia nie jest najlepszy, ale zwróćcie uwagę, że podczas walki życie nam się odnawia odrobinę, to jest plus. Kiedy pokonujemy ciemność, nasz spokój jakby rośnie, nasza światłość w nas. O, <laughs> tak to można określić. Dobrze. No i dalej ku stacji benzynowej. Nic tu nie ma, nic. No dawaj, Alan, skacz. Jumpa. Podążajmy za strzałkami. Tam jest ukryty jakieś suppliesy. Coś tutaj, tak? Czy może na górze? Mamy coś? Niestety nie.